Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku. Za oknem mamy piękny poniedziałek. <laughs> No i cóż, porozmawiamy sobie dzisiaj na temat wszechstronności podopiecznego w treningu.
Dokładnie. Więc yy, głównie jest tak, że zwracają się do nas podopiecznym, podopieczni z jakimś konkretnym celem, czy to, czy to zbudowanie siły, czy powrotu do pewnej sprawności po jakimś urazie, czy to skręceniu stawu skokowego, czy jakimś urazie stożku, stożka rotatorów, a także osoby, które chcą poprawić swoją sylwetkę, czy to zredukować, czy zbudować ma- masę mięśniową, osiągnąć jakiś konkretny skill. W przypadku kobiet może być to na przykład podciąganie, czy tam stanie na rękach i tego typu rzeczy. Jednakże my, czy też poprawa swojej wydolności, wytrzymałości. No i to jest generalnie mega fajne, mega istotne, żeby takie cele sobie wyznaczyć, ale nam też zależy w Resce, żeby rozwijać tego podopiecznego na różnych płaszczyznach. Co to znaczy? To znaczy, że dbamy też o inne cechy motoryczne, przygotowujemy naszych podopiecznych do różnego rodzaju innych aktywności fizycznych poza salą treningową, czyli na przykład jeżeli ktoś chce zacząć biegać, a nigdy tego nie robił, no to wprowadzamy ćwiczenia <clears throat> skocznościowe, czyli plyometryczne, czy też mowa o jakiejś grze w tenisa, czyli zmiany kierunku ruchu, zmiany kierunku, ru-, kierunku ruchów, <laughs> czy też właśnie bierzemy pod uwagę mm, takie kwestie jak przygotowanie osoby do chodzenia po górach, nie?
Na tym moglibyśmy zakończyć odcinek.
No, to już powiedział wszystko, kończymy.
No, ale tak na poważnie, to ile razy zdarzyło wam się, że wyprowadziliście już podopiecznego z jego pierwotnego problemu i potem pytanie, co dalej? I teraz wiadomo, że kolejne cele mogą być małe, nakręcają waszą współpracę, cały czas podtrzymują motywację i te cele nie muszą być wcale jakoś długofalowe. To może być właśnie kolejna jakaś czynność, czy, czy coś się podoba w trakcie treningu. Mamy w naszym arkuszu taką zakładkę cele. Ja to przedstawiam, jak prowadzę diagnostyki i część osób patrzy na to, że w sumie fajnie mieć tak odhaczone po kolei, jakie cele osiągnęli już podczas całej współpracy. Wtedy powstaje taka swego rodzaju gablotka, a niektórych w ogóle to nie jara i spoko. Może być tak, że to się zmieni w trakcie współpracy. No i na przykład w moim przypadku prowadziłem jedną podopieczną Anię. Zaczęliśmy trzy lata temu, przyszła po operacji A C L-a. No i finalnie skończyło się tak, że osiągając tam coraz lepsze wyniki, zrobiliśmy konkretne wyzwanie z ketlami, czyli Top Team, tu zainspirowany przez Kamila, który też w tym procesie cały czas był.
Skończyło się, że z osoby nietrenującej nigdy w trzy lata osiągnęliśmy już takie, jeszcze to nie jest sport zawodowy, taki powiedzmy pomiędzy amatorskim a takim bardziej zaawansowanym sportem, dyscypliną, jakby to nazwać. Osiągnęliśmy to i to jest moim zdaniem dosyć duży sukces dla osoby już powiedzmy nie najmłodszej, jeszcze nie w no, podeszłym wieku na pewno nie, czterdzieści parę lat, ale to jest taki wiek, gdzie ludzie już zazwyczaj nie łapią takiej zajawki i raczej to jest taki trening rekreacyjny, niż że w tym wieku zabierają się za coś naprawdę takiego dużego.
Mhm, myślę, Jasiu, że mógłbyś tutaj wspomnieć też o tym, jakie inne rzeczy Ania robi, nie? Czyli właśnie ile ona w stanie jest przepłynąć, przebiec, pomimo tych właśnie rzeczy treningowych, które osiągnęliście, nie?
No tak, no to e, samym bieganiem myślę, że Ania wyrobiła sobie bardzo dużą wydolność i zaczynała od dwóch kilometrów i tak sobie z tygodnia na tydzień dokładała. Deszcz, nie deszcz, zawsze mówiła, że nie ma złej pogody, tylko zły ubiór i tu podziwiam ją za to, ale finalnie jest w stanie sobie pobiec dziesięć dwanaście kilometrów i nie ma problemu. Nie skacze jakoś wysoko tętno, tempo trzyma dobre, także to jest czas. Śmiałem się, że możemy półmaraton spróbować w przyszłym roku, ale mówi, że nie jarają ją takie długie dystanse. Tak samo na basenie. czterdzieści minut, półtora kilometra, też w miarę komfort. I, i to są rzeczy, na których się nie skupialiśmy, a wyniknęły jako taki dodatkowy element całego procesu. Tak samo podciągania, czy ciężkie ciągi, co chcemy.
No, czyli rozwijając to, co powiedziałeś, no po prostu równolegle podchodziliście do tematu i rozwijaliście też inne cechy motoryczne. Tam widziałem, że Robert się wyrywa.
Tak? Kiedy?
Robert, z tego nagrania mogę cię wziąć.
Tak, ja spadam, nie? E, ogólnie jak widzicie, to często jest w ogóle tak, że podopieczni przychodzą e, do trenerów i albo nawet nie wspomną, że robią coś pobocznie jako dodatkową aktywność, albo nawet e, czasem trenerzy sobie nie zdają sprawy, że ten podopieczny ma serio jakąś taką mocną zajawkę, typu właśnie tenis, bieganie, pływanie, albo na przykład sezonowo, bo na przykład może ktoś tego nie powiedzieć, bo wynika to po prostu z tego, że jest lato, ale na przykład w sezonie zimowym uwielbia jeździć na nartach. I no, my w wywiadzie staramy się ująć takie rzeczy i zawsze staramy się jakby docelowo tą aktywność wspomóc, nawet czasem jeżeli ta osoba nie jest świadoma tego, że to jest jakby celowane, chociaż staramy się ją uświadamiać, to jakby robimy też z takiego powodu, żeby się nie okazało, że na przykład ta osoba pojedzie sobie właśnie na jakiś tam mm, urlop na nartach, no i wróci z jakąś kontuzją, co oczywiście jest no, czasem nie do uniknienia, ale po prostu staramy się jak najlepiej, najlepiej przygotować, żeby mm, zredukować tą liczbę dni nieobecności spowodowaną jakimś tam urazem.
Dokładnie, czyli taka <laughs> puenta. Staramy się rozwijać naszych podopiecznych na, na, na różnych płaszczyznach. No i też Wam zalecamy działać w ten sposób.
No, a po drugie też jak po prostu przyjdzie do was podopieczny i powie, ty, ale ostatnio na tenisie dałem czadu, albo e, ostatnio przebiegłem tyle i powiem ci, nie zmęczyłem się tak jak zwykle, no to na pewno jakaś tutaj wdzięczność i gratyfikacja z tej współpracy e, no wybrzmi po prostu.
Dokładnie. Satysfakcja z procesu jest. Co tu więcej chcieć.
Dzięki za uwagę i że zostaliście z nami do końca. I przy okazji chciałbym Was zaprosić na konferencję, która odbędzie się szesnastego listopada we Wrocławiu w hotelu Hilton, FORUM treningu i biznesu. Szczegóły znajdziecie w opisie.
Mhm. A ja chciałbym Was zaprosić na naszego Instagrama, na, na Reskę oraz na Instagrama szkoleniowego. Tam też możecie dołączyć do naszej zamkniętej grupy, gdzie dzielimy się naszymi case study i przypadkami. No i zapraszam na stronę. Tam macie opisane te wszystkie rzeczy, o których tutaj Jasiu wspomniał, czyli naszą konferencję, a także nasze szkolenia i inne rzeczy.
Zapraszamy.
Zapraszamy.